Witajcie, ja jestem Max, czyli u Maxa na Maxa i witam już w kolejnym, kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jestem trochę cicho, ponieważ moja siostra śpi. I co? Zapraszam do oglądania. Dzisiaj będziemy na B nadrabiać dziewiętnaście pucharków, żeby mieć... I zapraszam bardzo do mojego klanu, przyjaciele moi, tylko dla przyjaciół w realu i dla widzów z kanału u Maxa na Maxa. I bardzo was tu zapraszam, bo już jest trzydzieści jeden osób, coraz to więcej. I brakuje tylko jednej subskrypcji do jak to? czterdziestu, więc naprawdę zachęcam do subskrybowania kanału oraz do yy, lajkowania. I no co, bierzemy sobie starcie solo. Dzisiaj sobie już trzy gierki tutaj zagrałem i strasznie słabo grałem, więc wybaczcie mi. No więc co, gramy! Yy, czekajcie, ja mam chwilę problem, więc zrobię cięcie i zaraz do was wracam. Dobra, już jest po problemie. Musiałam na chwilę też odpowiedzieć dla babci. Yy, ale myślę, że już nie będzie wchodzić do mojego pokoju, kiedy nagrywam, kiedy ją proszę, żeby nie wchodziła. <laughs> No więc dobra, gramy. Tutaj jest taki fajny dzinek, którego bym sobie upolował moją pszczółką, Mają z Grenlandii. A powiedzcie, co robicie podczas korona ferij, ok? Napiszcie to w komentarzach, przypnę wam serduszko oraz chętnie będę czytał, co robicie, bo nie można wychodzić z domu. I naprawdę bardzo was zachęcam, żeby zostać w domu i nie wychodzić na dwór. Znaczy, to zależy, no na dwór to ja też wychodzę, no to nie powiem, ale żeby nie chodzić, nie spotykać się i tak dalej. No to teraz dwudziestu puszek brakuje. Brawo, robię cięcie i widzimy się, kiedy coś fajnego się stanie. Jesteśmy po małym cięciu, bo już jest pięć osób i teraz mam soczek, więc będzie naprawdę bardzo dużo się tutaj dziać. To M sobie bym chętnie podjechał, ale dalej mnie podjechał. Super. Yy, byliśmy po trochę małym cięciu. Zawsze jest małe cięcie. I powiedzcie, czy wolicie filmiki, żebym robił dłuższe, ale żebym wszystko pokazywał, czy wolicie takie, żebym krótsze były z cięciami. Mi to obojętne. Szczerze wolę takie bez cięć, bo jest łatwiej potem je zrobić. Znaczy wiecie, te różne... Bo już się nauczyłem tworzyć takie filmiki. Na przykład intro umiem już zrobić. Yy, umiem jakieś tam napisy, emotki dodawać do filmów. Więc fajnie, no i, i z tymi jak to cięciami jest trochę ciężej. I to wtedy by się częściej pojawiali na pewno filmiki, bo nawet pół godziny to ja mogę montować taki jeden film. O właśnie, mogę się już wreszcie wyrazić. Chodź tu. O kurde, on ma, on ma ten gadżet, więc troszkę mam przykichane.
Dobra, pokampimy sobie. Poczekam, aż ktoś się skusi na ten soczeczek. Ten soczek z gumi jagód. Siema, ból. Ty chciałaś ten soczek, prawda? Ty chciałaś bardzo ten soczek. O nie, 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 dobra, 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 spowalniam cię. <laughs> No bardzo ładnie, dobra, robię cięcie. O kurczę, nie mogę trafić. O nie, to bi mnie, ta jak to, ta Jackie mnie zabiła. Ale pięć plus, to ile już nam brakuje? Dziewięciu puszek, to teraz musi być win. Trzymajcie mocno kciuki, żeby był win. Trzymajcie kciuki, czy tam mnie oglądacie na telewizorze, czy na tablecie, czy na komputerze, czy na telefonie. Możecie też napisać w komentarzach, będę wam przypinał dzisiaj serduszko w dużo, gdzie będzie spam serduszek w komentarzach. Hm. Więc fajnie ogólnie. To robię cięcie, jak będzie pięć osób, kończę cięcie. Kurczę. O nie, ta jak to mnie zabiła, ta szelka. Będzie minus jeden, tak, jest minus jeden, czyli teraz na serio potrzebuję wina, żeby nadrobić. Trzymajcie kciuki. No i co, zaczynamy dalej. Pozwoliłem sobie, że jak szóste już miejsce, to mogę już nie robić cięć. I teraz trzymajcie kciuki, bo chcę wam pokazać tą rozgrywkę, że naprawdę potrafię tego wina zrobić i go zrobię. Jeszcze nie mam ani jednego Power Cube'a, bo, bo, bo nie wiem. Dobra, chodźmy tutaj. Są niezna, niezłe tego jadki, więc chociaż potrzebujemy piątego miejsca, żeby mieć dwa plus. Szóste to jeszcze będzie minus jeden, więc nie, ja nie chcę się z tobą bić, bo skoro to masz być taki niemiły. Myślałam, że trafiłem na kogoś bardzo kulturalnego, który mi da się zabić. Bo jestem rudą, małą dziewczynką, która ma pszczółkę i chce wygrać, bo chce nadrobić pucharki. I napiszcie teraz w komentarzach. O nie, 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 nie. Jestem naprawdę noobem w tą grę. Napiszcie w komentarzach hashtag noob. Eee, żartuję, tego nie będzie musicie pisać. No ale patrzcie, co to było, nawet nie wiedziałem, że tam jest ten Daryl. A jakoś tego Franka to nie zabił. Głupi Brawl Stars. Nienawidzę już Brawl Stars. Mi się już nudzi w Brawl Stars. Gra już jest niefajna, Brawl Stars. Nie polecam. Maksym Jakub Szurent z kanału Maxa na Maxa. Więc co, robię cięcie i widzimy się już w następnej grze, kiedy będzie pięć osób. Hello darkness, my little friends. Patrzcie, ile ta skrzynka ma już tego H P. <laughs> Aż mi się nie chce jej otwierać, ale muszę. Pozwoliłem sobie <laughs> też, że znowu nie będę już robił cięć. A żeby była ta rozgrywka ciekawsza.
Na końcu yy, napiszcie mi, yy, jak to. Kurczę. Kurczaki. Pieczone. Zapomniałem. Dobra, do następnym odcinku to powiem, bo już dzisiaj nie będę sobie robił cięć, jak obiecałem. Nie wywiązuję się w tej obietnicy. Akurat z tej się nie wywiązuję. Ale z tym Poko teraz mam niemały problem. Poko, każdy chce tą skrzynkę, prawda? Więc możemy się podzielić kubiami. Ty masz trzy, ja mam dwa. Poko. Nienawidzę tej gry. Gra jest do bana. Nie, ja sobie odinstalowuję. Nie na odcinku, ale tak ogólnie sobie odinstaluję ją niedługo. Bo ta gra jest głupia. Robię cięcie i biorę inną postać. I gram sobie jaskiniowcem Frankiem, bo mnie naprawdę wnerwiła ta bi. Jeśli wam też się nudzi Brawl Stars, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i też to możecie napisać w komentarzach. dwadzieścia łapek i kupuję, yy, kupuję osiemdziesiąt gemów. Jak mi się jeszcze mama zgodzi. A na dwadzieścia łapek to muszę troszkę poczekać. <laughs> Ale jak tylko zobaczę dwadzieścia łapek, to poproszę mamy. Czy nie będę prosił, tylko błagał. Bo kiedyś sobie doładowałam tyle gemów ze czterdzieści pięć złotych i mama powiedziała, choćby nie wiem co, ja się już więcej nigdy nie doładuję. Ha! Mama mi też mówiła, nie będziesz youtuberem, jak będziesz miał osiemnaście lat. Zgodziła się po jakimś tam milionu błaganiach. Potem prosiłem, ja chcę mieć live, ja chcę mieć live. Nie, będziesz miał osiemnaście lat, będziesz miał live'y. No to teraz się też zgadzę na live i tak to zawsze jest z moją mamą. O nie, jaki ten Frank jest wysoki. Kiedy ma ten soczek. Dobra, się schowam. K K dwa. Mam z nim wielkie starcie. To już, jest, to już mam ripa, bo to jest jak to. O, mam porówno parę cubów. Dobra, easy. No i widzicie. A Bi nie chciałem tego dać. Frank jest bardzo spoconą postacią. Mam do niego bardzo spocony skin. A my zaraz już kończymy odcinek. Na dzisiaj to chyba tyle. No i co? Słuchajcie, jeszcze jedna ważna sprawa, zrobię sobie zdjęcie. Sorry za te cięcie, przez przypadek kliknąłem nie to co trzeba, ale zrobiłem bynajmniej zdjęcie. Więc fajnie. Mam nadzieję, że za te jedno cięcie się nie obrazicie. Już się na szczęście nagrywa. Przypominam. Klub, przyjaciele moi, mój I D, bo już dodałem dwie osoby. I co? Może dzisiaj będzie live, tego nie obiecuję. Pociągniemy jeszcze trzy, dwa, jeden, pa!